Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj opowiem Ci o, problem, o problemie e, wypalenia zawodowego. E, mam rozwiązanie na wypalenie zawodowe. Jeżeli masz taki problem, to możesz zapisać się do mnie na konsultację. E, Konsultacja nazywa się Usuniesz wypalenie zawodowe. czterdzieści min- czterdzieści pięć minut i usuniesz wypalenie zawodowe. Twoje korzyści po mojej konsultacji. Przywrócisz zdrowie, więcej wakacji od znajomych, także dobro rodziny. Jak sprawdzić, czy masz taki problem? Jeżeli masz poczucie nadmiernego obciążenia emocjonalnego, fizycznego, brak energii psychicznej oraz fizycznej, dolegliwości zdrowotne, bezsenność, negatywne ocenianie własnej pracy, konflikty rodziny, rodzinne, nie masz wakacji, negatywne postawy wobec ludzi w środowisku pracy, cynizm, pogarda, agresja. Dalej, jak zapisać się na konsultację? A po prostu trzeba napisać mi na e-mail stanislav borodiienko kropka gmail kropka com. W temacie listu napisać konsultacja. Konsulta- w temacie listu napisać konsultację wypalenie zawodowe. Warunki konsultacji. Biorę osoby chętne usunąć wypalenie zawodowe dwadzieścia pięć sześćdziesiąt lat. Nie biorę osób od do <laughs> dwudziestu pięciu lat i do sześćdziesięciu, i od sześćdziesięciu lat. Dlatego, że od dwudziestu pięciu lat no po prostu nie pracują, albo jeżeli pracują, to im nie jest ważne <laughs> wypalenie zawodowe. I od sześćdziesięciu lat to no, po prostu nie wiem, czy jest już to wypalenie. Dalej koszt konsultacji. Konsultacja jest za opinię. Po konsultacji za piętnaście minut napiszesz opinię o konsultacji. Możesz napisać, czy spodobała się konsultacja, twoje propozycje, o czym zaczął myśleć po konsultacji, co zmieniło się w twoim życiu po konsultacji. Na przykład, nazywam się Stanislav Borodiienko, dzisiaj byłem na konsultacji, spodobała się mi konsultacji, konsultacja. Przed konsultacją myślałem, że mam wypalenie zawodowe i po prostu nie wiedziałem, co robić, ale po konsultacji już <laughs> wiem, co robić, jakie jest rozwiązanie problemu. To przykład, na przykład, <laughs> przykład e, opinii. I w ogóle, dlaczego robię konsultację za opinię? To jest ona za darmo, można tak powiedzieć. Dlatego, żeby pomóc Wam, Państwu także, a jeszcze jakie, no, dla mnie wygody, żeby mieć więcej opinii o tej konsultacji, także dowiedzieć się różne pytania związane z zarządzaniem czasem, żeby móc zrobić więcej takich konsultacji, a także filmików dla YouTube korzystnych dla Państwa.